W najbliższych latach będę realizować projekt badawczy zatytułowany Analizy nieliniowe i modelowanie predykcyjne w rozwoju nowoczesnych cementów szkło-jonomerowych, akronim T I P. Jest to projekt, który ma na celu rozwiązanie jednego z głównych problemów, które dotyczą materiałów szkło-jonomerowych, czyli ich niewystarczającej odporności na zużycie. Cementy szkło-jonomerowe są to materiały wypełnieniowe stosowane w stomatologii odtwórczej, w szczególności wśród dzieci lub osób niepełnosprawnych intelektualnie. Jedną z głównych wad tych materiałów jest ich niewystarczająca odporność na zużycie, co znacząco limituje możliwości długotrwałego ich stosowania, dlatego że trwałość tego typu wypełnień prognozuje się na maksymalnie pięć lat. Celem projektu jest zwiększenie odporności na zużycie, między innymi zużycie ścierne tych materiałów, które występuje w jamie ustnej na przykład podczas spożywania pokarmów. Jednym z celów projektu jest rozpoznanie możliwości uzyskania nowych wypełnień modyfikowanych w nowy sposób. Drugim celem projektu jest rozpoznanie możliwości stosowania nowoczesnych metod obliczeniowych w cementach szkło-jonomerowych. Tego typu rozwiązania i tego typu badania nie były w ogóle jeszcze wykonywane w cementach szkło-jonomerowych. Na przykład zastosowanie metod analizy nieliniowej do analiz dynamiki procesów tarcia i zużywania tego typu materiałów i tego typu właśnie wypełnień. Drugim celem, takim ostatecznym powiedzmy celem projektu jest stworzenie modeli predykcyjnych, które na podstawie zebranych danych pozwolą prognozować zachowanie w warunkach tarcia nowych substancji i nowych kompozycji. Wykonane zostaną symulacje komputerowe po to, aby w przyszłości móc prognozować zachowanie nowych kompozycji, jednocześnie wykonując mniej próbek do badań. Na Wydziale Mechanicznym Politechniki Białostockiej dysponujemy między innymi biotribotesterem, który pozwala na symulowanie tarcia w warunkach podobnych do tych, które mamy w jamie ustnej. Czyli możemy zadać takie obciążenie, takie warunki smarowania, na przykład używamy sztucznej śliny w badaniach, które pozwolą w pewnym przybliżeniu zasymulować to, co się dzieje podczas jedzenia. Siła, która jest zadawana na pojedynczy ząb podczas spożywania pokarmów, waha się od dwudziestu do stu pięćdziesięciu newtonów, w zależności od tego, czy mamy do czynienia z osobą dorosłą, czy też z dzieckiem. Podczas naszych badań stosujemy obciążenie wynoszące pięć newtonów, dlatego że wykonujemy badania w kontakcie punktowym. A wiadomo, że jeżeli dane powierzchnie kontaktują się punktowo, to wtedy też ta powierzchnia działania siły jest mniejsza, więc możemy zastosować też mniejsze siły. I podczas jednego takiego badania, które trwa dwie godziny, symulujemy ponad rok używania wypełnienia. W badania zostaną zaangażowani doktoranci. Ponadto oczywiście w badaniach będzie można uczestniczyć poprzez realizację pracy inżynierskiej czy pracy magisterskiej, a też wyniki uzyskiwane w trakcie projektu zostaną wykorzystane w dydaktyce.